Ja dość wcześnie, bardzo wcześnie czytałem wszystko, co było, więc w bibliotekach siedziałem dość intensywnie i dość wcześnie zacząłem czytać gazety, takie jakie były. No, były głównie jakieś tam organy Komitetu Wojewódzkiego, nieważne. Kiedyś u ojca znalazłem wydanie gdańskie, czasopis, taki plik czasopis gazet z Gdańska, grudzień 70 roku. I tam komuniści, wtedy ile? Miałem 12 lat. Komuniści stosowali taką zasadę rejonizacji, więc te same tytuły czasami były w innej wersji na Polskę, innej wersji wewnętrznej. To były te lokalne wydania gazet. No i wtedy to pamiętam, że to był pierwszy taki moment, że zacząłem to z zainteresowaniem czytać. No oczywiście to była wersja gomułkowska wydarzeń grudniowych, ale jednak tam pisano o śmierci, pisano o różnych rzeczach. To od tego momentu to z całą pewnością zacząłem to już czytać pod troszeczkę innym kątem. Takim u mnie nie było tradycji niepodległościowych, nie mówiono o historii, nie mieliśmy żadnego w swoim, można powiedzieć, otoczeniu żołnierza wyklętego. Nie mówiło się w ogóle o historii II wojny światowej, mimo że rodzina była no, ciężko doświadczona. Tak? Ten rok 68 to też jest zmiana mody na zachodzie, zmiana muzyki. I do PRL-u to wchodziło jakimiś tam drogami, ale to kulturowo ta młodzież chwytała, dżinsy się pojawiły. Ja miałem kuzynów w Milanówku, których ojciec pracował w handlu zagranicznym, więc mieliśmy wgląd w najnowsze kasety, w takie inne rzeczy. No i jeżeli muzyka, to jaka, tak? No, Radio Luksemburg. Zaczęło się szukać dobrej muzyki w Radio Luksemburg. No ale w pewnym momencie trafiłem na takie bulgoty w tym radio, szukając Radia Luksemburg, to się nazywa Radio Wolna Europa.
I wtedy po raz pierwszy trafiłem na fragment doktora Żiwago, Borysa Pasternaka. I to był szok. To był szok, że coś takiego mogło się dziać, bo to człowiek nie wiedział, tak, o obozach, o jakichś innych rzeczy. I od tego momentu notorycznie, można powiedzieć, zacząłem szukać tej wolnej Europy. Tego zagłuszanie było tak okropne, że w pewnym momencie wykorzystywałem nagrywanie, żeby potem nagrywanie na kasetach, wtedy już się takie rzeczy pojawiały, po to, żeby odczytać na przykład wiadomości, wysłuchać wiadomości. I to, nie powiem, że to mnie uzależniło, ale to mi otworzyło niebywale, no, zaczęła się świadomość taka polityczna i to była... Zacząłem studia, tak, a ja widziałem, że będę we Wrocławiu studiować, to pierwszą rzeczą było poproszenie mojego kolegi z Żar, Janusza Łojka. On był wtedy młodziutkim asystentem na Politechnice Wrocławskiej. Poprosiłem go o bibułę, bo w Żarach nie było bibuły. A on mówi, no to dobrze trafiłeś. I wyjął po prostu od razu po prostu plik bibuły, bo on był już mocno w tym zaangażowany. I mówi, wiesz, to ja ci wskażę taką osobę, to ona będzie ci dostarczała. I tą osobą był mój przyjaciel, już jak widać 45-letni, Jan Sobczyk, który był niedawno jeszcze pełniącym obowiązki rektora Politechniki Wrocławskiej. Jan był moim takim prawdziwym, można powiedzieć, wejściem w te środowiska wrocławskie. Trafiłem nieźle, bo od razu w tą elitę profesorską, lwowską, o zupełnie innych korzeniach, w środek, można powiedzieć, środowiska Studenckiego Komitetu Solidarności, takiej opozycji i no, tak się jakoś to potoczyło. Ja od początku, już od 78 roku z Janem byliśmy zaangażowani w publikację. Taka niewielka gazetka Podaj Dalej, gdzie sam fakt trzymania gazetki chyba był ważniejszy od czytania.
Później założyliśmy takie wydawnictwo już poważniejsze, Akademickie Pismo Informacyjne API, żeby jakiś intelekt rozwijać. Oczywiście mieliśmy jeden bardzo konkretny postulat, który rozwijaliśmy: niezależna organizacja studencka, jako podstawa.
Mhm.
A to nas najbardziej frapowało, no i praca organiczna. Wtedy te różnice polityczne, one były widoczne. To, co w tej chwili tak w sposób głęboki orze politykę polską, co najmniej od roku 1990, to te podziały istniały. Natomiast nigdy nie doszło do takiej sytuacji, że się nie rozmawiało. Konkurowało się, miało się inne poglądy, ale nigdy nie było tak, że to jest jakiś niezwykły mur. No stąd dla mnie na przykład Kornel Morawiecki, który wygłaszał na przykład w sferze gospodarczej różnego rodzaju herezje, no, był zawsze dla mnie jakimś tam sympatycznym kolegą.
Mhm.
Nigdy nie doszło do takiej sytuacji, żeby z powodów różnic jak gdyby politycznych nie rozmawiać. Trzeba wyraźnie powiedzieć, że te podziały polityczne zawsze istniały, przynajmniej do rządu Buzka ta współpraca różnych odłamów opozycji była możliwa. Po roku 2005 nastąpił taki ogromny podział w tym społeczeństwie, że również opozycyjne środowiska podzieliły się na serio. Tak się to skończyło. Wydaje mi się, że w tym młodym pokoleniu była to organizacja, która stworzyła przyszłe elity na dobre i na złe polityczne III Rzeczpospolitej. Ona, jak się patrzy teraz w życiorysy różnych polityków, którzy wtedy jeszcze byli studentami, no to okazuje się, że chyba NZS wydał najwięcej polityków i to po wszystkich możliwych opcjach. Generalnie NZS można podzielić na dwa pokolenia. To jest to pokolenie 80-81, zwane popularnie pierwszym NZS-em. No i my tym pierwszym NZS-em byliśmy. W tej grupie był na przykład Rafał Dutkiewicz, Bogdan Zdrojewski, No, ludzie, którzy później w roku 90. po wyborach samorządowych przejęli realną władzę we Wrocławiu. Ale też były właśnie osoby, no można powiedzieć, z tej grubej polityki, tak? Wspomniałem o tych ojcach założycielach NZS-u w Gdańsku. Maciej Płażyński był szefem Senatu. Donald Tusk jest chyba najbardziej znanym, chyba on osiągnął najwięcej w historii polskiej polityki na arenie międzynarodowej, więc jeśli się popatrzy też na środowiska twórcze, na środowiska artystyczne, na środowiska literackie, inżynierskie, to się okazuje, że stamtąd też z tej takiej, no z takiego epizodu, bo NZS legalnie istniał kilka miesięcy, no niecały rok. No to była pierwsza rozwiązana organizacja jako antykomunistyczna. No, przyznaję, byliśmy antykomunistyczni, ale jednak to była niesamowita, jak się popatrzy na to, wylęgarnia po prostu, wylęgarnia kadr. Drugi NZS, czyli ten, no umówmy sobie, gdzieś 85 rok, 89, on też się zapisał bogato. Na przykład z uniwersytetu to Grzegorz Schetyna, Jacek Protasiewicz. To były osoby, które odegrały swoją rolę tam na arenie międzynarodową, w momencie, kiedy, na arenie krajowej, ale tej polskiej. Natomiast ja wróciłem też jako w cudzysłowie dziennikarz ze strajku w AGH. To był strajk NZS-u, też końcówka Radomskiego, szczęśliwie do nowej stacji. To spowodowało, że SB poszło nas szukać w innych miejscach niż byliśmy. To spowodowało, że mogłem uczestniczyć w pierwszym dniu strajku Politechniki Wrocławskiej. Oczywiście tak się złożyło, że 14 grudnia spotkałem się z Janem tuż przed Pafawagiem. Tam był kocioł, mieszanina opozycji, wojska, służby bezpieczeństwa. Nas musieli rozpoznać, zaczęliśmy uciekać. Pojechaliśmy do Fatu, w Facie nas zatrzymano i w ten sposób ta nasza przyjaźń skończyła się w więzieniu. Najpierw okazało się, że no oczywiście trzeba było tylko przepisać datę w akcie internowania. One były przygotowane wcześniej. My byliśmy w tej grupie opozycji, więc bardzo niskie, można powiedzieć, numery.
Spędziliśmy czas do Wigilii w zakładzie karnym przy ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu, a później w Wigilię nas przewieziono do zakładu karnego w Grodkowie, gdzie byliśmy, można powiedzieć, ojcami założycielami obozu internowanych w Grodkowie. No ja byłem chyba jednym z najmłodszych wtedy, jeśli nie najmłodszy. No ale tego jakoś, jak widać, pamiętali o opozycji tej przedsierpniowej. Ona we Wrocławiu odegrała olbrzymią rolę również w okresie Solidarności, jako, no można powiedzieć, podstawowa taka struktura administracyjna Zarządu Regionu Solidarności. No i tak to się skończyło. Janek siedział dłużej. Niektórzy mówią, drugie prawo Najnigiera Sobczyka mówi, niewinni siedzą dłużej. Więc mnie uratowało to, że byłem studentem. W lipcu z okazji najważniejszego święta komunistycznego, czyli 22 lipca, Jaruzelski powiedział, że wypuści wszystkich studentów. Wszystkich studentów nie wypuścił, ale byłem w tej grupie, więc ta forma ustroju to nie jest tak, że ona owszem była narzucona. Manifest PKWN był drukowany w Rosji. To była cała operacja przejęcia władzy przygotowana przez Rosjan. To jest oczywiste. Sposób rozprawiania się na wschodzie z armią krajową to był popisowy, tak? Wilno, Lwów, to była próbka tego. Do tego doszło Powstanie Warszawskie na życzenie Armii Krajowej. To było popisowe po prostu takie przejęcie władzy. Natomiast utrzymanie władzy to nie było takie, że w każdym urzędzie siedział komisarz rosyjski, tak? To było społeczeństwo polskie, które uczestniczyło w tym ustroju, jaki został zbudowany. On oczywiście ewoluował, tak? Nigdy w Polsce nie doszło do zbudowania takiego stalinizmu jak w latach 30., tak? Nigdy nie doszło do masowych czystek w elitach, tak? Nigdy nie doszło do milionów ofiar. Ale to była jednak jakaś tam taka mutacja, w którym Jak to się mówi, w tym koralu sami się zarządzaliśmy tym wszystkim, tak? Akurat i teraz dlaczego? No, że część ludzi się zaangażowało w ten ustrój z braku alternatywy, tak? Jeżeli ktoś na przykład z Armii Krajowej nie chciał emigrować, a chciał na przykład prowadzić działalność naukową, to gdzie miał pójść? Do państwowych szkół, tak? Musiał się do tego wtopić, jakoś dostosować. Przecież to dopiero później się okazało, że na przykład moja szefowa, pani profesor Wesołowska, była jakimś łącznikiem Armii Krajowej na Węgrzech, to ona stąd węgierski znała. Pani dziekan Fulińska, jako młoda dziewczyna, była łącznikiem Armii Krajowej w Lwowie. To później się to okazało, ale oni byli gdzieś tam wpasowani, tak? Pan Tadeusz Huskowski był z Szarych Szeregów, ale oni nam tej wiedzy nie przekazywali, bo tak jak mówię, my byliśmy bez historii chowani. Dopiero później to odkrywaliśmy. No ma pan jedną grupę, tak? Drugą, tak jak mój ojciec, to byli jacyś ideowcy, czyli całkowicie wychowani w takim przekonaniu, że to budujemy nowy ustrój. On był kształtowany przez 56 rok, więc dla niego taki narodowy, trochę nacjonalizujący komunizm, Gomułki, to jakiś takim wzorcem był, tak? Czyli bez konsumpcji, bez takich innych rzeczy. Wiesz, oni byli antyniemieccy. Oni byli układni w stosunku do Rosjan, ale z przymusu, nie z przekonania. Nawet ci komuniści realnie to oni nie czytali tych tekstów. Ten okres, kiedy się cytowało Marksa i Engelsa, to on się skończył no, pewnie gdzieś w latach 60. Później to raczej pragmatyzm. Ja myślę, że jednak dla wielu ludzi, którzy na przykład chcieli zarządzać przedsiębiorstwami, czasami wstąpienie do PZPR-u to była jedyna droga no, awansu. Jeżeli to byli ludzie menedżerowie. Nie dlatego, że oni kochali Marksa, Engelsa, tylko dlatego, że po prostu to odblokowywało im zdolność, znaczy kariery, tak? Żeby zostać dyrektorem zwykłej szkoły, to tam trzeba było należeć do PZPR-u. To wie pan, no, Teraz się łatwo to ocenia, zachowanie tych ludzi, natomiast nie zdziwiłbym się, że to nasze społeczeństwo wsadzone w tamte warunki zachowywałoby się podobnie. Tam odważnych było. Ci, którzy mówią, że okrągły stół to jest jakiś spisek, jakieś dziwactwo, to oczywiście mogą sobie tak myśleć, natomiast to trzeba wiedzieć, jakie były realia lat 80., tak? Czy była jakaś alternatywa? No dobrze. Mój kolega Kornel Morawiecki zawsze jawnie mówił, że walczymy o opozycję. Kolega Kuroń mówił miękko, tak, że potrzebujemy związki zawodowe i tak dalej. Nigdy się nie mówiło o tym, że trzeba przejąć władzę, tak. Kiedyś zrobiłem tuż przed stanem wojennym jako początkujący dziennikarz pisma z dnia na dzień, zrobiłem wywiad z Karolem Modzelewskim. On wtedy spieszył się na lotnisko, jechał wtedy na słynny zjazd Komisji Krajowej w Radomiu. I pamiętam, że robiłem autoryzację tego wywiadu. On nie miał czasu, więc pojechałem z nim na to lotnisko. On wtedy robił to w samochodzie. I w pewnym momencie skreślił takie zdanie, które stanie się tymczasowym rządem. No, wszyscy myśleli o niepodległości. Jak ktoś mi mówi, że zakładanie związków zawodowych to było takie niepolityczne, rozmowy okrągłe są niepolityczne, to ja tylko przypomnę jedną taką przyśpiewkę, której nie zaśpiewam, bo nie umiem, ale jedna przyśpiewka, którą zawsze na imprezach bogato zakrapianych alkoholem, bo opozycja, trzeba powiedzieć, była w konwencji takiej towarzysko-alkoholowej, też tam się toczyła. I tam była taka przyśpiewka. Marynarka, chodzi o strój, marynarka to najlepszy w świecie strój, pierdolony ustrój. I to my tak naprawdę nigdy nie było jakiejś różnicy, że ktoś się chce układać z komunistami. My od początku Wiedzieliśmy, o co chodzi. Natomiast to jest sprawa taktyki. Kuroń był według mnie mistrzem taktyki, bo on nie próbował stawiać tej władzy publicznej w sytuacji takiej, że oni nie są w stanie spełnić tych rzeczy. To takie gadanie, że cały naród walczył z komuną, to jest oczywiście absolutny fałsz historyczny, ponieważ to społeczeństwo siedziało głęboko w komunie i to opowiadanie, że można było radykalnie z tą komuną się rozprawić, to najlepiej widać właśnie w historii Kornela Borowieckiego, który od 80. od zawsze mówił o niepodległości, jako jeden z niewielu, mówił to publicznie, tylko w momencie, kiedy się tworzyło miejsce na odsunięcie komunistów, to on w to miejsce nie wchodził, bo jemu się nie podobał okrągły stół. A się okazało, że to po prostu jest tak jak z otwartymi drzwiami. To opozycja złamała ustalenia okrągłego stołu prawie natychmiast, przejmując władzę premiera, tak, we wrześniu. Więc zaczęła się lawina. To jest w porównaniu do tego, co się działo w okresie opozycyjnym. Okres tej pierwszej Solidarności to po prostu był lawiną we wszystkich możliwych wymiarach. Przede wszystkim zmianą w głowach tej takiej zwasalizowanego społeczeństwa. To była największa zasługa. Oczywiście sama organizacja. Ja nigdy nie należałem do Solidarności, ale po pierwsze dlatego, że byłem studentem, a później dlatego, że byłem pracodawcą, więc nigdy do Solidarności się nie zapisywałem. Natomiast to wszystko obserwowałem bezpośrednio z bliska. Dla mnie współpraca z Solidarnością była oczywista. No nas uratowało oczywiście, nie wiem jakby się to potoczyło sprawy, gdyby nie było sierpnia 80, ale to nas ocaliło, można powiedzieć. Ta opozycja oczywiście mogłaby trwać. Ruch wydawniczy, on rósł niebywale. To była absolutnie rewolucja. Człowiek pisał w małej gazetce jakieś teksty, a potem to słyszał w wolnej Europie, więc to było, to fantastycznie ze sobą jak gdyby współpracowało, ale nikt nie przypuszczał, że może powstać coś takiego jak fenomen Solidarności, jak taki ruch, który to, o czym myślała opozycja ta przedsierpniowa, pomnożył razy 1000. Nie wiem, może 10 tysięcy. To jest coś niezwykłego. Ten ruch dotarł właściwie w każde miejsce społeczeństwa i niezależnie od tego, że on przegrał w stanie wojennym, w sensie militarnym, to po prostu ten komunizm po karnawale socjalizmu, tego karnawale Solidarności, on nigdy już nie wrócił w swoje rzeczy. I wydaje mi się, że